Dzisiejsze popołudnie z poezją nosi tytuł Poezja w muzyce współczesnej.
Tak jak Kasia powiedziała, dzisiejszy temat spotkania ma nam uzmysłowić, że to, co słyszymy często w muzyce, to poezja. To, że żyjemy tą poezją codziennie, codziennie się nią sycimy, żywimy, a często nie zwracamy na nią w ogóle uwagi.
Ołowiana kula. Mówią do mnie, zmień się, zmień, w sercu nosisz ostry cierń. W mózgu sadło, siadło już, w myślach pustka, ścieki gruz. Dzięki pracy twoich rąk ziemia stacza się na dno. W kroku dumnie nosisz lęk. Radykalnie zmień się, zmień.
Nie bój się tego, a wszystkiego. Spójrz, kochanie, oto dom. W nim tak zwani ludzie tkwią. Bezustannie dzień i noc knują coś. Nam zwierzakom dali głos tylko raz na rok. Małe świństwa robią nam co krok. Nie bój się tego, a wszystkiego.
Sprzedawca marzeń.
Jaki piękny jest ten świat, tylko czarne, białe. To jest proste, widzę, wiem. Już tu siedzę jakiś czas, lubię dużo wiedzieć i nie wzrusza mnie już nic. Ty widzisz we mnie coś, nie ma ideałów, a miłość ślepa jest. I chyba nie wiesz, że telewizja kłamie, nie wszystko możesz mieć. Nie mogę zrobić nic, sterowany jestem wciąż.
Prosimy, Kuba, a na zachętę gorące brawa.
Mówią, że was nie ma, kłamstwo na wiatr. Żeście odlecieli, gdzie wiatr i mgła, że na czubku igły, srebrne jak szkło, dawno nie mieszkacie. Nie wierzę w to.
Kolejna strona, mieć czy być? Czy Erich Fromm wiedział, jak żyć? Już teraz wiem. Już teraz wiem.
Za chwilę przed nami pojawi się Klaudia z utworem o nieco bajecznym tytule Złodziej, rycerz, król i mag. Na pewno jest to utwór jednak głębszy, dlatego każdy z nas powinien się zastanowić nad tym, co on będzie mówić do nas. Przywitajmy Klaudię gorącymi brawami.
Kiedy gwiazdy lecą, tak jak złoty deszcz, pokaż głowie niebo, powiedz, czego chcesz. Stój jak rajskie drzewo w lesie innych drzew. Odkryj tajemnicę, która w tobie jest. Śnij o czarnych słońcach, o kometach śnij. Wszystko będzie twoje. Wszystko, czyli nic. Będziesz czystą myślą, jak bezbarwny gaz.
Dziękujemy pięknie. Niewątpliwie każdy w nas może odnaleźć rycerza, króla, a czasem złodzieja, złodzieja cudzego szczęścia, cudzych marzeń, cudzych chwil. Co przyniesie nam kolejny utwór? Co się dzieje w mej biednej głowie? Również z repertuaru zespołu Perfect, którego stałym tekściarzem był Bogdan Olewicz. Większość utworów, które dzisiaj Państwo słyszą zespołu Perfect, pochodzi z ich pierwszych płyt. Podobnie i ten. Zaprezentuje nam go w specyficznej interpretacji Kuba. Brawa!
Pracuję 11 rok u szewca. Skończyłem z wielkim trudem 7 klas. Za 1500 zł w kuchni mieszkam. Na parapecie ostrzę wielki nóż. Księżyca sierp pokrajałbym jak ciasto. Strach pomyśleć, jak bezbronny by był tego szewca brzuch. Chciałbym, by ten wielki, tłusty księżyc, tak jak gwiazda z nieba spadł, aby wybił wielką dziurę w ziemi, w której by przede mną mógł się schować cały świat.
Chmur latawce, gdzie tron jesiennych brzoz. Co dzień ten obraz mam i tracę, i już nie wiem sam, czy jest mój.
Tak dużo przedarłby mórz. Spójrz tam, gdzie piach za progiem, gdzie chłód porannej mgły.
Poezja, której słuchamy, nie mając czasami świadomości tego, czego słuchamy, bo nie wsłuchujemy się w tekst, tylko na przykład słyszymy muzykę, jedziemy samochodem i jest fajnie. Ale jednak ta poezja gdzieś tam jest. Pamiętajmy o tej poezji, która żyje wokół nas w muzyce, w słowach tych utworów, które słuchamy na co dzień. I to jest właściwie podsumowanie takie dzisiejszego wieczoru, żebyśmy szukali tej poezji wszędzie, a najlepiej, gdyby poezją uczynić własne życie. Wtedy żyjemy poezją 24 godziny na dobę. I wcale nie chodzi ani o słuchanie muzyki, ani czytanie wierszy. Cieszmy się po prostu każdym dniem w myśl motta Carpe Diem.